Podobno chcesz zrozumieć, jak wygląda ten świat. Nasz świat. Dobrze, opowiem ci. Co mi tam. Tylko pozwolisz, że poczęstuję się twoim papierosem. Czujesz pod skórą, że to coś więcej niż gadanie starego wariata, prawda? <laughs> Wszyscy to czujemy. Należy ufać własnym przeczuciom. To jedna z niewielu pozostałości po tym, kim byliśmy. Ale ludzie wolą jednak uznawać to za zabobony, za dziecinadę. Wszystko musi być tak cholernie racjonalne, prawda? Każdy z nas ma przeczucia, swoje wewnętrzne ja, które mówi do nas, szepcze, że coś jest nie tak, że ten świat jest dziwny, inny, obcy. Déjà vu? Widziałeś to już kiedyś, prawda? <laughs> Nie, to tylko twoje urojenia. Przecież życie nie może polegać tylko na kilkudziesięciu latach charówy, żeby później odejść w stronę światła. Że we wszechświecie są inni, którzy nas obserwują, żyją z nami, nami manipulują. Że te wszystkie teorie spiskowe nie są tylko pieprzeniem nawiedzonych sekciarzy. Tak, ale mimo to uznajemy to za brednie i fantazję lat dziecięcych. A gdybym powiedział ci, że byliśmy bogami? Tak, bogami! Byliśmy wszechpotężnymi istotami, które mogły wszystko, które naginały świat i jego mieszkańców do swojej woli. Stworzyliśmy najpiękniejsze i najpotężniejsze miasto. Metropolis, z którego rozciągała się nasza nieograniczona władza. I wtedy pojawił się Demiurg, istota, która odebrała nam wszystko, uwięziła nas i pozbawiła pamięci o swojej boskości. Stworzyła swoje sługi, dziesięciu archontów, które miały odpowiadać za utrzymanie nas z dala od prawdy. A wraz z nim pojawiło się mroczne oblicze Demiurga, Astaroth, pan piekieł i jego dziesięć aniołów śmierci, które były cieniami archontów. <laughs> I co? Podświadomie sprzyjasz archontom, prawda? Widzisz anioły, które z ognistym mieczem niszczą sługi zła. Nie łudź się. Oni wszyscy chcą utrzymać status quo. Nie chcą, abyśmy się obudzili. Oni nas się boją. Więc mogą się wyrzynać wzajemnie, ale jedno ich łączy. Strach przed nami, prawdziwymi nami.
Żyjemy w więzieniu, jak w wielkiej bańce unoszącej się w powietrzu, utkanej z kłamstwa i iluzji, żądz i pragnień, które napędzają nas od wieków i z którymi się utożsamiamy. Wiesz, co jest najzabawniejsze? Że to wszystko brednie, to kolejne kłamstwa, to są narzędzia, które manifestują obecność archontów i aniołów śmierci. To ich kompetencje, które skroiły na miarę ludzkości garnitur farsy i żądz, które odciąga nas od prawdy. Religia, rodzina, hierarchia, władza, zemsta, żądze, honor, bezpieczeństwo, poddaństwo, cierpienie, siła, strach. Brzmi znajomo? Od tysiącleci jesteśmy niewolnikami tych pragnień, a to są tylko odbicia archontów i aniołów śmierci. Ale pojawił się promyk nadziei dla ludzkości, bo Demiurg zniknął. Nikt nie wie dlaczego. To wprowadziło chaos w ułożonym i zaplanowanym świecie. Archonci zwrócili się przeciwko sobie jak zagubione dzieci po utracie ojca. A Astaroth planuje uczynić piekło na ziemi i zająć miejsce swojego bliźniaka. Tam trwa wojna, której echa odbijają się w naszym świecie. A ludzkość nagle zaczęła zadawać pytania, szukać odpowiedzi, rozwijać naukę, odrzucać zabobony i prostować przygięty do ziemi kark. Zaczynamy dostrzegać rzeczywistość za zasłoną iluzji. Ale nie, nie ciesz się za wcześnie. Zrzucamy z siebie kajdany religii i nakładamy w ich miejsce kajdany konsumpcjonizmu, religii i wiary dwudziestego pierwszego wieku. Jak myślisz, skąd ona się bierze? <laughs> Ludzie odkrywają największe tajemnice, gdy przypadkowo otworzą drzwi do metropolis, albo gdy w spazmach cierpienia przebijają się przez kłamstwo i dostrzegają komnaty piekieł wokół siebie. Czasami odwiedzają krainę snu, limbo i spotykają tam przerażające istoty, które potrafią się przemieszczać pomiędzy snem a jawą. Potężni liktorzy, wybrańcy archontów lub aniołów śmierci piastują najważniejsze stanowiska, będąc tym samym naszymi dozorcami. Spójrz w twarz najpiękniejszych ludzi na ziemi, najmądrzejszych, najpotężniejszych, najpopularniejszych. To są ikony, żywe ikony, które wyznaczają kierunek zgodny z ideą Demiurga. Chciałbyś zobaczyć tych ludzi w ich naturalnej formie? <laughs> Byłbyś zaskoczony. Ten świat styka się z naszym, przenika go. Żeby go dostrzec, musisz wiedzieć, że chcesz patrzeć, albo umieć patrzeć. Chyba że jesteś nieszczęśnikiem, który przypadkowo zajrzał za zasłonę.
Widzę jednak, że nie jesteś zaskoczony. Widzę w twoich różnokolorowych oczach radość. Ha. Głupiec ze mnie, prawda? Przyszedłeś po mnie. Dokąd trafię? Gdzie mnie zabierasz? Komu służysz?